Polka została wykorzystana pierwszej nocy zaraz po przylocie. Do drinka powitalnego dodano jej dwie tabletki, tramadol i tamol, tak zwane tabletki gwałtu. Jej oprawcami, którzy nie mogącą ustać na nogach dziewczynę odprowadzili do pokoju, byli prawdopodobnie rezydent Mahmoud Khairi oraz dwóch jego znajomych o imionach Omar i Abdrahman. Artykuł o gwałcie na Polce ukazał się w mediach niemieckich, ze streszczeniem w języku angielskim. Niestety nie znam języka niemieckiego na tyle, by artykuł przetłumaczyć, jest on bardzo obszerny, na kilkanaście stron. Przestępstwo na kobiecie było kamerowane i transmitowane na żywo w zamkniętym dziale dla VIP na pornograficznej stronie internetowej i dostępne do obejrzenia na żywo przez wybrane osoby po uiszczeniu stosownej opłaty. Z dużą dozą pewności film ten odtwarzany jest Magdzie z laptopa w czasie rozmowy z Markusem przez jednego z pilnujących ją Egipcjan, aby dodatkowo zastraszyć ją i szantażować. To standardowa praktyka przy handlu kobietami. Stąd jej załamanie nerwowe i widoczne reakcje, kiedy dokładnie widzi, co wydarzyło się tamtej nocy, oraz poczucie wstydu slash winy, a także słowa przepraszam. Po podaniu jej tramadolu i tamolu najprawdopodobniej z samego zdarzenia pamiętała jedynie niewielkie urywki i nie była w pełni świadoma, co się dzieje, nie miała też władzy nad swoim ciałem i zdolności do podejmowania świadomych decyzji. Stopień przytomności zależał od dawki i tolerancji organizmu. Do dokładnego odsłuchania pojedynczych słów i odgłosów filmu pornograficznego w tle potrzeba wysokiej jakości sprzętu audio, dobrego wzmacniacza lampowego i odpowiedniej jakości słuchawek. Na niskiej klasy sprzęcie audio, jak komputer i tanie słuchawki, usłyszeć można jedynie najwyraźniejsze dźwięki jak klapsy, wpłaty wirtualnej waluty przez oglądających film użytkowników lub głos kobiety. Niekompletna transkrypcja przy użyciu sprzętu klasy 5:43, słychać kliknięcie klawisza myszki slash lub laptopa i po chwili męski głos dawaj, 5:52, fajnie. 5:54, zaraz wejdzie cały, i odgłos kobiecy och 6:01, ty mi tutaj je przysłałeś 6:32, przytaknij, 6:34, klaps, odgłos, pięknie, nogi tutaj, i równocześnie odgłos wpłaty wirtualnych monet do tego w tym samym czasie, 6:34, słychać szeptem jakby, jak wejdzie tutaj, łeb jej tylko od razu. Ciachnę. Brzmi to tak, jakby wypowiadał to oglądający ten film pornograficzny. 6:36, no bliżej? 6:37, znów dźwięk, klaps i a język. Wpychasz, odgłos klapsa i pierwsze pada pytanie, a następnie polecenie, co ma robić, pada tam słowo, jemu, 6:44, kumpel szepcze do chłopaka dziewczyny coś, żeby nie wyciskał od niej, bo on rozumie, co ona mówi.
6:49, stęknięcie dziewczyny, jeden głos faceta to dzikus, dwa głos faceta dawaj i słychać dwa głosy jeden po drugim. 6:55, ma dołek, załamuje się, szmata, a również dwa głosy jak wyżej, tylko tu na przemian głosy z filmu pornograficznego nie brzmią, jakby mówili Polacy. To jest język polski, ale z akcentem. Obcokrajowcy mówili po polsku, aby wydawać kobiecie polecenia i być może ukryć tożsamość dla odbiorców. Porównując słowo dawaj z 6:49 do momentu 13:33, w którym ten Mahmoud mówi do Marcusa witam, słyszymy dokładnie tak sam intonację i jak prawdopodobnie jest to jego głos. Materiał jest dziełem wielu autorów.